Po przyjściu Jezus na chwilę siada. Jest blady i wychudzony. Siedzi, opierając łokcie na kolanach. Od czasu do czasu podnosi Jezus wzrok i rozgląda się dookoła. O, witamy Jezus. Widzę pojawiającą się gębę szatana. Nie przybrał on oczywiście postaci, w jakiej często go przedstawiamy. Z rogami, z ogonem. Na głowie ma turban i piękne szaty. Szatyn, szatan ukazuje się zwykły wygląd.
Nie jesteś już sam? Ale kiedyś byłeś sam na pustkowiu. Czekaj. Pamiętasz to? Nie odpowiadasz? Może dziś pójdziesz za mną, bo kiedyś nie chciałeś. Dziś ludzie tak jak kiedyś nie zasługują na twoją miłość.
Pamiętasz, co ci kiedyś powiedziałem? Idź precz, szatanie. I dzisiaj ci to mówię to samo. Idź precz, szatanie.
Dzisiaj potrzeba ludziom tylko siły, radości, uciech i brak modlitwy. A wszystko to będzie moje. Chwileczkę. Może spróbujemy swoich sił. Kto i ile dusz przyciągnie do siebie. Zgadzasz się?
Tak, zgadzam się.
Chodźcie, wszyscy do mnie. Damy radę.
O, to już.
Zwyciężymy tego świętego. Chodź, dawaj go. O. O. Dawać, mocniej, chodźcie tu wszyscy, pomóżcie. Nie chcą się. No jeszcze graj. A mocniej, dajcie mocniej. Kurde. No chodźcie, pomóżcie. O, o. Patrzcie. Tak wygramy. Chodźcie, i tak wygramy. Damy radę mu.
I na tym byśmy zakończyli.